Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale darlivka. Słuchajcie, to są ostatnie szlify przed naszym wielkanocnym wyjazdem w góry i powiem Wam szczerze, że ja już nie mogę się doczekać świąt wielkanocnych. Mam nadzieję, że będzie wszystko po mojej myśli, że wszystko, co sobie zaplanowałam, to w tych górach zrobimy. Yy, wycieczki, koszyczek, święconka właśnie. Yy, mamy zamiar iść normalnie do kościoła, poświęcić koszyczek w kościelisku obok Zakopanego, więc to naprawdę będą klimatyczne, fajne święta, inne od wszystkich. Mamy wszystko przygotowane, więc nic, ale to nic nie może pójść nie po naszej myśli. Na naszym kanale mogliście też widzieć odcinek z pakowania, co ze sobą zabieramy, jak się pakowaliśmy mniej więcej, więc jeżeli przeoczyliście, to koniecznie nadróbcie zaległości. A teraz to muszę zawołać Oliwkę, czy na pewno niczego nie zapomniała. Jak tam, Olinek? Wszystko jest gotowe? Wszystko spakowane?
Mama, bo byłam na dworze i znalazłam taką kartkę, bo leżała.
Gdzie leżała? Gdzie leżała?
No, leżała na trawie.
Co? Jak na trawie? Jak na trawie? Hej Daria i Oliwka. Potrzebna wasza pomoc w blaszanym garażu na podwórku u sąsiada. To u mojego taty na podwórku? Bo jakby, no on ma jakieś blaszane garaże. W sumie to czeka tam na was mała niespodzianka, więc zapraszam. I tyle? No i co ja mam z tego rozumieć? Nic? Żadnego podpisu? Kto? Co? Jak? Kto znowu coś wykombinował? Nie no, ale ja chciałam odpocząć, chciałam sprawdzić wszystko, czy na pewno wszystko mamy, czy wszystko jest zaplanowane tak, jak powinno być. No nie, no nie wiem, nie wiem, serio. Wygląda na to, że lekko muszę zmienić swoje plany, no ale już, no nie wiem, kto się wysilił, kartka wydrukowana, niby wszystko w tajemnicy, no ale zobaczymy, kto i po co nas tam wzywa. Chodźmy do tego blaszanego garażu. Dlaczego ktoś niby zostawił jakąś dziwną kartkę w naszym domu, że ktoś potrzebuje pomocy w garażu mojego taty? No bo tutaj mamy tylko jakby sąsiada, moich rodziców i że pomoc, niespodzianka, totalnie nie wiem, o co chodzi, no ale drzwi są uchylone, więc zajrzyjmy tam.
Mama, a co jeżeli tam będzie coś dziwnego? Przecież to nie jest normalne, że ktoś nam zostawia wiadomości.
Oliwka, no ja to wiem i ty to też wiesz, no ale jeżeli ktoś coś takiego napisał i że my mamy dwie przyjść, no to musimy tam zajrzeć i zobaczyć, o co chodzi.
No a mogłabyś wejść tam pierwsza? Bardzo cię proszę.
Co jest, kurcze? Oliwia!
Mamo, co ty tam zobaczyłaś?
Wydaje się być bezpiecznie, Oliwia, więc chodź, zajrzymy tylko, zobaczymy, co to jest z bliska albo nie z bliska, tylko z daleka i, i wyjdziemy po prostu, bo w sumie to ja sama nie jestem pewna, co zobaczyłam.
Kto to tutaj zrobił? Przecież tego wcześniej nie było.
No nie było. Nie było właśnie. I ja jestem ciekawa, dlaczego w ogóle te rzeczy się tutaj znalazły i co to jest, bo wygląda to bardzo dziwnie.
Ej, mamo, zobacz, tam leżą jakieś kartki.
Stop, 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 Oliwia! No co ty? Jakie kartki ci w głowie? Widzisz, że tutaj są jakieś stoły porozstawiane, jakieś dziwne rzeczy na tych stołach się znajdują, a ty do kartek lecisz? Powiedziałam ci, że wchodzimy i zaraz wychodzimy, żeby było bezpiecznie. Ja nie wiem, czy, czy tutaj jest wszystko w porządku. No to, że są jakieś kartki, no też dostaliśmy kartkę do domu, no i co? I masz efekt tego wszystkiego.
Mama, jeżeli tego nie przeczytamy, to nie dowiemy się, po co tu przyszliśmy.
Dobra, może Oliwia ma rację. Skoro już tutaj jesteśmy i leżą jakieś kartki na stole, no garaż jest otwarty jakby, więc w każdej chwili będziemy mogły wyjść, to okej, ale ja czytam, a Oliwia czeka przy drzwiach, bo nigdy nic nie wiadomo. Sprawa ogólnie wydaje się podejrzana. Zresztą zobaczcie sami, jak to wszystko wygląda. To, co jest za mną, wygląda mega dziwnie. Ja się nawet do tego na razie nie zbliżałam, ale dobrze, jeżeli Oliwia sądzi, że powinnyśmy przeczytać te kartki, to ja je, słuchajcie, przeczytam. Ale od razu jak to zrobię, to robimy wypad.
No i co tam jest napisane?
Coś na maksa dziwnego. Na maksa. Teraz to już nic z tego nie rozumiem, słuchajcie. Nie mam pojęcia, kto nas tu ściągnął i w jakim celu. Sami posłuchajcie, sami posłuchajcie. Witajcie w moim laboratorium. Jeśli chcecie, żeby święta wielkanocne się odbyły, a zajączek zostawił w waszym domu prezenty, to jest szantaż, musicie mi pomóc. Ja mam dużo roboty z dekorowaniem pisanek, ale wy możecie wykonać za mnie brudną robotę. Więcej szczegółów na małym stoliku. Szalony naukowiec. Że co? I powiedzcie mi, co ja niby o tym wszystkim mam myśleć. Powiedzcie wy mi. Nieznajomy, jakiś szalony naukowiec zaprasza nas do garażu, gdzie porozstawiane są takie rzeczy. Dobra, niech będzie, że ja się do tego zbliżę i zobaczę po kolei, co to jest dokładnie, ale więcej szczegółów miało być na małym stoliku, więc zobaczmy, co się tam znajduje. Nie powiedziałabym, że na małym stoliku znajduje się więcej szczegółów, bo na małym stoliku, słuchajcie, znajdują się jakieś białe rękawiczki, jakieś... Aha, dobra. Jest więcej szczegółów. Było to pod tym, jest kolejna kartka, ludzie. A to jest jakiś kombinezon jednorazowy, jakiś ogromny. Co to na potwora czy na co? No i dodatkowo jakieś przezroczyste okulary, ale niby po co? To jest ochronne. To ma nas przed czymś ochronić. Dobra, Oliwia, przysięgam ci, że czytam ostatnią kartkę I wychodzimy stąd, bo coraz mniej zaczyna mi się to podobać. Ubierzcie się odpowiednio i zacznijcie eksperymentować. Kiedy skończycie, zostawiacie wszystko na wysokim, białym stole. Ej, Oliwka, co się właśnie wydarzyło? Powiedzcie, że to jest tylko głupi prank albo jakiś silny wiatr nagle zamknął nam drzwi w tym blaszanym garażu. Jesteśmy uwięzione? Ja zaraz oszaleję. Mówiłam, że to nie jest dobry pomysł, żeby czytać te kartki. Słuchajcie, zawsze jest tak, że jak ktoś dostaje jakieś wskazówki i jeżeli się stosuje do nich, to potem jakby na końcu wygrywa, może wyjść, nie wiem, tak mi się z escape roomów skojarzyło, ale czy to jest escape room, to przecież my jesteśmy w blaszanym garażu. Dobra. Spełnijmy prośbę tego kogoś i zobaczmy, co się stanie. Oliwia, czy ty myślisz, że to jest normalne? Czy ty, ty widziałaś w ogóle, co jest na tych pudełkach z tyłu? Przyjrzałaś się? Ja tam widzę jakieś bestie, jakieś pantery i jeszcze najlepsze jest to, że ja tam widzę mister Beatsa. To, co jest dla mnie już w ogóle niezrozumiałe, ale okej. Ej, ja to nie tak chyba założyłam. Ja nie umiem zakładać takich rękawiczek. Co tu jest grane w ogóle? Ej, na ciebie to będzie mega za duże. A ten kombinezon? To już w ogóle. No dobra, tu mamy niby okej. Rozerwijmy tą folię od tych kombinezonów i spróbujmy to na siebie założyć. Ej, czy jakiś szalony naukowiec próbuje z nas zrobić szalonych naukowców? I to jeszcze ze współpracy z mister Beatsem? To jest niepojęte. My będziemy wyglądały jak kosmitki. Czuję się na maksa dziwnie. Oliwka, pomóc ci?
Pomóż.
Dobra. Okej, mamy jakieś ekspresy. Dobra, musisz to wskoczyć jak w kombinezon po prostu. No ale dobra, no w sumie jeżeli ma nas to ochronić, to lepiej to załóżmy.
No weź na
Dobra, wskakuj, a nie wiem, czy buty ci przejdą. Dobra, zakładam okulary. Jeżeli one mają mnie przed czymś ochronić, to zróbmy to. One mi całe parują. Oliwia, ja nic nie chcę mówić, ale ogólnie na tamtym stole z tyłu, gdzie leżały te kartki, które wyhaczyłaś, jest jakaś miska z wodą. I po co to? Do czego?
Nie wiem.
No to powiedz mi, proszę cię, bo ja już nic z tego nie rozumiem. Nie ma tutaj nigdzie innych podpowiedzi. Zostało nam tylko to. Ja nic nie chcę mówić, ale to ty wykrakałaś, żeby iść przeczytać te kartki. I to ty kazałaś niby poznać te szczegóły, że po co my tu przyszłyśmy. A teraz jesteśmy zamknięte w garażu w jakichś strojach kosmitów. No proszę bardzo.
Oliwia, serio? Ty się cieszysz z tego?
A może po prostu to otwórzmy?
Teraz chcesz to otwierać? No w sumie, okej, ubrałyśmy się. Na pewno nie jest to nic jakiegoś... Nie, no Oliwia, już nie wiem sama, no. Dobra, jak chcesz otwierać, to otwieraj. Ja ci pomogę, zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo y, poczekaj, jak to miało być? Jeżeli zrobicie tam wszystko, jak to było na tych kartkach, to mamy zostawić wszystko na wysokim stole, czyli tam, gdzie to wszystko jest. Oliwia, wkurzają mnie te okulary. Tu z tyłu jest jeszcze pełno jakichś kartek, za tym było. To jest o tym chyba coś napisane. Dobra, okej, to, to jest wytłumaczone, co my mamy niby z tym zrobić i jak mamy, jak rozpocząć eksperyment, czyli ten ktoś zostawił nam instrukcję, co my mamy robić krok po kroku. Dwie probówki jakieś, wystarczy napełnić probówkę wodą, energicznie ją potrząsnąć, czyli stąd ta woda jest tam w tej misce. A po chwili z musującej wody wyłonią się unikalne figurki. Z zestawu otrzymujesz aż dwanaście mikrobestii, osiem widocznych od razu, a pozostałe cztery pojawią się dopiero po przeprowadzeniu eksperymentu. No, jakby mi ktoś powiedział, że jeszcze dzisiaj będę jakieś eksperymenty robiła, to... Słuchajcie, czyli temu komuś chodziło o to, żebyśmy pootwierały te dziwne rzeczy. Ja już nawet tego nie boję, no bo jeżeli tu jest ten mister Beats, no, no wiecie, kto to jest przecież, tak? No i to wygląda jak jego zabawki, ale trochę mnie te bestie niepokoją. No okej, ale jest ta pantera niby taka kultowa mister Beatsa. To jest mega ciężkie w ogóle, ale to nie jest probówka, bo jeżeli chodzi o probówki, to chyba raczej chodzi o ten zestaw. I tutaj mam dwie te probówki. Tutaj mam, poczekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, zgadza się. Te są widoczne od razu, a z tych probówek jeszcze dodatkowo coś nam wyleci. Jak wstrząśniemy, jak tam wody nalejemy. No dobra, i ogólnie z tego co widzę, to można aż zebrać, zobaczcie, osiemdziesiąt pięć tych figurek. Ej, tu jest też napisane i pokazane, ale to wyleje się, to będzie musować, to będzie dziwne na maksa. Zróbmy to i miejmy to z głowy. Tylko nie wiem, od którego zacząć, od tego mniejszego, czy może od tego większego. Oliwka, czemu ty zdjęłaś rękawiczki? Oliwia dorwała jakąś jedną pojedynczą probówkę. Boże, naukowcu, przecież jeżeli ty chciałeś, to mogłeś nam to do domu dać. Ja bym to otworzyła w domu wszystko, a nie w jakimś garażu. Miska z wodą, słuchajcie, tajne wiadomości. Co tu się w ogóle dzieje? No ale okej. To otwieraj. Zróbmy tą pierwszą i zobaczymy w ogóle, co z tego wyjdzie.
Okej.
Co to będzie, dobra? Ja jakby tutaj uwieczniam tą chwilę. Ej, no dobra, a jakbyśmy się z tego garażu wymknęły, jakbym ja zadzwoniła po tatę, przecież my możemy mu przeprowadzić te eksperymenty, ale w domu, na spokojnie. Ja tutaj się stresuję jakoś Tym otoczeniu. Nie mam nic do zabawek, do eksperymentów, ale ogólnie miejscówka jest całkiem dziwna, naprawdę. Tym bardziej, że jakby ktoś nas zamknął, więc ja serio zaraz dzwonię do... Okej, dzięki. Ja serio zaraz dzwonię do Dawida, żeby nas stąd uratował i ja nic nie zostawię temu naukowcowi. Nie, Oliwia, nie zostawiamy. Ja nie wiem, kto nas sprankował, czy to serio ktoś sobie umyślił, ale ja to zabieram do domu, nie...
Ej. Ej.
Oliwia ma taką samą minę jak ja. Patrzcie tylko. Zobaczcie, co i ile tego tutaj można. To się nie kończy. To się nie kończy. I tutaj są jeszcze jakieś rangi. Common, rare, ultra rare. Czyli tutaj jeszcze figurka ma znaczenie, ludzie. No i co? To wygląda...
To trzeba wodę wlać i te, potem to zakryć i potrząsnąć i to wybuchnie.
A ta folijka? A folijka? Tam jest folijka.
No to ma zostać.
Ona ma zostać?
Tak.
To się rozpuści?
Tak.
A skąd ty to wiesz?
No bo tu jest.
A może ty jesteś tym pranksterem i ty sobie jaja ze mnie robisz?
No bo tu nie ma, żeby wyciągnąć.
Dobra, poczekaj, tu wody. No dobra, no niby nie. Okej. Oliwia, jak ty sobie ze mnie jaja zrobiłaś przed Wielkanocą, gdzie ja mam kupę roboty, to uwierz, że będzie z tobą źle. Chcesz się przyznać?
Dobra, nalewaj już.
Chcesz się przyznać?
Nie.
Na pewno.
Na pewno.
No dobrze, no to nalewaj sobie.
Ale jak?
No nie wiem, tak zamocz, zamocz sobie.
No ale tu jest do tego.
No to ja nie wiem, co ty masz zrobić, tu nie ma innych narzędzi. No nie, no po prostu to zamocz. Zamocz to i nabieraj tej wody. No, śmiało, bo im dłużej, tym gorzej. No i jest git. I zakręcaj to. I szoruj tym teraz, czy coś. Nie wiem, co ty z tym zrobisz, kobieto. No i zobaczymy, co ci wyjdzie.
Jeden, dwa, trzy, cztery, trzynaście, czternaście, piętnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści.
Dobra. trzydzieści sekund. Dobra, licz. Tego się najbardziej boję, słuchajcie, tych dwóch dużych bestii. A co jeżeli to będzie takie ogromne? Okej.
O, ej, coś tu jest.
I co teraz? Jest? Jest? Ej, jest! Oliwia, a jeżeli tam z tego...
Dla ciebie.
Nie, stop! Oliwia, bo to... Mo, to jest podejrzane. To jest... A gdzie my to mamy wylać niby?
Nie wiem.
Do miski to wylej i wyławiaj, chodź. Nie wiem, ja to nie ogarniam w ogóle. Eee, fu!
Eee.
Ej, to był glut. Słuchajcie, z tego gluty normalnie wychodzą. I może nie powinniśmy tego wylewać do miski, tylko gluta wziąć slajma, to slajm. Musimy to sprawdzić w domu, Oliwia. Ja organizuję teraz misję wybawczą z tego miejsca. Okej?
Pakuj to wszystko pod pachę dosłownie i uciekamy stąd. Słuchajcie, nikt mnie prankować nie będzie. Jeżeli ja mam robić eksperymenty, to na własnych warunkach i we własnym domu. Dzwonię po Dawida. Zrobimy teraz najszybszą ewakuację, jaka w życiu chyba powstaje, bo ja łapę wszystko pod pachę. Oliwia będzie tylko czekała na znak od Dawida, kiedy on otworzy nam te drzwi i uciekamy. Ja wszystko to wezmę. Nie wiem, zdjęłam te rękawiczki w końcu, bo przecież to są zabawki, no ludzie, po co nas tutaj straszyć jakimiś tajnymi eksperymentami? Jak owszem, to są eksperymenty, ale bardzo fajne i ciekawe, więc ja już powiem wam, że sama zrobiłam się ciekawa, co jest w środku, ale nikt nie będzie mnie prankował i zamykał w garażu, bo ja sobie to zrobię na lajcie w domu. Ja chyba jeszcze muszę, słuchajcie, o, to wezmę, to wezmę, bo to jest potrzebne, a te karteczki to ja temu mądrusiowi, który nas tak urządził, zostawię. Powiem wam tak. Zmieniłam mojego pomocnika. Jest ze mną Stasiek i to my przeprowadzimy te eksperymenty, bo Oliwia w pewnym momencie zaczęła się bardzo dziwnie śmiać. Ja uważam, że ten cały prank na mnie to był jej zaplanowany pomysł i nie wiem, kto jej w tym pomagał, bo Dawid jest poważny, ale Dawid potrafi zachować powagę i ja nie wiem, czy oni się na mnie nie uwzięli. Oliwia! Zaraz się zapytam. Słuchaj, Stasiek. Masz osiemdziesiąt pięć bestyjek do zebrania. Przed tobą całkiem spoko zabawa z eksperymentami i z zabawkami mister Beatsa.
O, ja ten tego trafić chciałem.
Ja jestem ciekawa, czy ta pantera tutaj z tych y, mut mutators, tu będą jakieś mutanty. Tego to ja się nawet trochę obawiam, słuchajcie. Albo ty już chcesz zacząć ten eksperyment? Wziąłeś zestaw z jedną probówką czy z dwoma? Z jedną. Tutaj są jeszcze jakieś złote. Wiesz, że, Stasiu, każda figurka to jest jakiś dobry, zaraz zobaczymy na tej ulotce, ale wiesz co ci powiem?
O, to był najnowszy.
Każda figurka należy do jakiejś drużyny. One mają swoje drużyny normalnie. Jakąś karteczkę bym chciała tutaj, żebyś mi wynalazł, bo w tamtym było. A będzie tu, okej. To ja to zabieram i zaraz sprawdzimy tego złotego. Zobaczcie, ten tutaj to Golden Fangs. I on jest mega straszny. A tutaj mamy jeszcze inne. Wyjmuj je wszystkie, Stasiek. Ja ci jakiś stojak muszę zamówić na to potem. Ej, Oliwia nie przyszła. Wiesz, co to oznacza? Że ona ma coś z tym wspólnego. Z tym prankiem na mnie. Zalaliśmy probówkę Stasia wodą. Trząsaj, trząsaj, bo w sumie trzeba trzydzieści sekund.
Ej, krapie!
O matko, bo to luzuje, wybucha nam! Mieliśmy małą awarię, bo chyba ja źle zakręciłam, co? Ja teraz potrząsam i zaraz wylejemy to do miski i zobaczymy, jakie figurki zasilą kolekcję.
No.
Już sama nie wiem kogo, bo nie wiem, kto w naszej rodzinie był tym szalonym naukowcem. No ale podejrzani najbardziej są Dawid i Oliwia. Kurczę, okej. Wylewaj. <gasps> Jaki glucior! O fujka, w glucie to jest teraz. Co tam się trafiło? Ej, ja to wyjmę, ja to wyjmę. Ale to jest zagluciałe, ludzie!
Jeju, ej, jakie to ma straszne miny, to są jakieś bestyjki normalnie. No ale jeżeli tego można znaleźć, osiemdziesiąt pięć, dobra, Stasiek, wiesz co?
O, złote!
No są kolejne dwa złote, no. To jest jakiś special edition. Tylko że wiesz co ci powiem? Yy, probówki jedną otworzyła Oliwia w garażu.
Daj ją.
Ty otworzyłeś teraz kolejną. A ja najbardziej jestem ciekawa, wiesz czego? Tego.
To się da jakiegoś mocnego mutanta.
No. Myślisz, że to będzie mocne? No dobra, słuchajcie, Stasiek bierze się za, za tą wielką kapsułę. Musisz poobcinać. Nie, wiesz co, może ja to obetnę, co? Czy dasz radę? Wygląda na to, że wszystko zostało odbezpieczone. Co się dzieje tutaj, Stasiek? Poczekaj, no dobra, jak w tą stronę wziąłeś, tak? Nie, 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 to musi być otwarte jednak tak. <gasps> Wciśnij to. I co teraz się dzieje? Zdejmijmy tą kartkę, to będzie wszystko widać, co? Wyjęłam tą probówkę, ale ona jest mega ciężka. Dlaczego tak?
A mnie nie.
Jest cięższa od tamtych. Wydaje mi się, że tu będzie trzeba wlać wodę. Wyjmuj, Stasiu, tą probówkę. Otwieraj ją, bo ja tutaj mam instrukcję. Więc tutaj mamy ten krok zrobiony. Wyjmujemy probówkę, otwieramy probówkę, wylewamy jej zawartość tutaj, słuchajcie. Daj pomogę, trzymaj mocno. Tu, z tej strony byś musiał to otworzyć chyba. Ale mocno siedzi, co? Czy wy to widzicie? Stasiek szykuje się do wlewu. Pełne skupienie. O matko, jaka ciecz! I gdzie to leci? To zalało tą bestię? Co się stało? Co? Zalało ją? Pokaż. Zobaczcie, co się tutaj dzieje! Dobra, kolejny punkt, moi drodzy, to wlaliśmy. Teraz trzeba nacisnąć tu jeszcze raz, na górę. Dobra. I teraz przekręcić, żeby stało się tutaj zielone. Nie w tą stronę. Jeszcze, jeszcze. Okej, dobra. Co? Przecież przed chwilą tego nie było.
Takiego?
No tak, no przecież inne było, ta pantera była. Co jest grane? Odkręcamy to, tak jak jest na instrukcji. I co teraz? O kurde. Mamy go, Stasiek.
Tylko
Mamy go. A tam została
wiedziałem, gdzie moż... wiedziałem, gdzie można jeszcze go ulepszyć.
jeszcze bardziej. Ej, no dobra, no to on jest tu przywiązany, tylko jeszcze musisz uwolnić, zobacz.
A trzeci poziom tylko.
Ej, no to jest mocne, te tuby duże są mega mocne. Serio. Słuchajcie, sama zrobiłam drugą tubę i to, co znalazłam w środku, to jest jakiś hit. Ten wygląda jeszcze mocniej. Ja po prostu jestem w szoku. Wyjmijmy go i zawołajmy Staśka, niech on go zobaczy. Powiem wam, że teraz to już nawet nie jestem zła, że ktoś mnie chciał sprankować, bo zabawa z tym jest naprawdę, ale to naprawdę świetna. Zobaczcie tylko tego.
Widać, że to jest mocny zawodnik, słuchajcie. A ja i tak się dowiem, kto mnie sprankował. Mam tylko jedno szybkie pytanie. Już tak na koniec.
No, dawaj.
Takie szybciutkie. Yy, w ogóle zobacz, co tutaj się odwala. Patrz. To jest hit, jak ty zobaczysz potem, jak ja to tworzyłam. Czy ty jesteś organizatorką tego wspaniałego pranku garażowego?
Nie. No bo się patrzysz, to ja się śmieję.
Czy ty zrobiłaś mi tego pranka? Czy ty jesteś szalonym naukowcem?
Nie. Nie.
No co ja mam jej uwierzyć, czy nie? Słuchajcie, dajcie znać, jak myślicie. Kto zrobił mi tego pranka? Dawid? Czy Oliwia?
Na pewno tata.
Czy wspólnie? Czy wspólnie braliście w tym udział?
Nie, ja nie robiłam.
No jak ja mam jej uwierzyć, słuchajcie? Mam nadzieję, że miło wam się oglądało, a jeżeli chcecie więcej szalonych eksperymentów, testowania, odkrywania i różnych takich cudacznych rzeczy, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek i widzimy się już niedługo na kolejnym odcinku.
Subskrypcja i dzwoneczek.
Pa!
Pa!